Wędkarstwo podlodowe to bardzo popularny sposób spędzania wolnego czasu w krainie Wielkich Jezior Mazurskich. Utrzymujące się od kilkunastu dni i nocy temperatury w okolicach zera stopni lub wyżej wcale nie zniechęciły pasjonatów zimowego wędkarstwa do wyjścia na zamarznięte akweny. Przy moście codziennie jest ich przynajmniej kilku. Lód na jeziorze Ełckim ma obecnie ponad 20 cm grubości i zdaniem wędkarzy jest bezpieczny. Pan Henryk łowi tu ryby prawie codziennie.
No, czego mam się bać? Jeśli jest lód sprawdzony, to nie ma czego się obawiać. Po prostu trzeba znać się na tym. No bo jeśli idę w niewiadome, no to wiadomo, że nie pójdę. Po to jest pieśń. Się idzie, się sprawdza lód, grubość lodu. No i w taki sposób się chodzi po lodzie.
Idąc zimą na ryby, wędkarze oprócz sprzętu zabierają ze sobą świdry lub piki do robienia przerębli, takie jak ta. Wędkarze łowiący spod lodu używają krótkich wędzisk, najczęściej na sztuczną przynętę. Chodząc po zamarzniętym akwenie co kilka metrów wiercą przerębel. Gdy ryba nie bierze, idą dalej. Ci doświadczeni doskonale wiedzą, jak się poruszać, by lód się nie załamał.
I ja nie mam tych metod, jak to się mówi, co książki piszą, ale takie stare, bo już jestem starszy facet i lód musi mieć swoją grubość, jakąś linkę, jak pierwsze lody, sprawdzić, zabezpieczyć się, żeby tego, o w ten sposób. Nigdy nie idę na urabura. Jeśli lód może mieć 7 cm, to ja idę jak ma 10.
Zapał wędkarzy studzą strażacy, którzy przestrzegają przed wchodzeniem na osłabiony odwilżą lód. Jeśli jednak ktoś już się decyduje na ten krok, powinien zachować wszelkie środki ostrożności. Wędkarze powinni zaopatrzyć się w specjalne kombinezony. Przydatne są także kolce bezpieczeństwa, którymi wędkarz wbija się w lód i może wydostać się z wody. A gdy już zdarzy się to najgorsze, strażacy radzą, jak można pomóc.
W momencie, kiedy właśnie jesteśmy wyposażeni w coś takiego jak drąg, patyk, szalik, bądź nawet nasza kurtka, różnego rodzaju sanki, narty, kijki, coś, co możemy podać dla osoby, która znajduje się w wodzie, gdyż musimy pamiętać, że nie możemy tej osoby łapać bezpośrednio za dłonie, gdyż może dojść do takiej sytuacji, że ta osoba nas po prostu do tej wody wciągnie.
Ostrzeżenia te dotyczą nie tylko wędkarzy, ale i amatorów spacerów po lodzie. Grubość lodu można ocenić bez stawiania na niego nogi.
Należy zwracać też uwagę na takie miejsca, gdzie tafla lodu jest ciemniejsza, bo gdyż na pewno ten lód bądź śnieg w tym miejscu jest osłabiony, ten śnieg będzie mokry i w tym miejscu może dojść do wpadnięcia. Też należy pamiętać, że na pewno na jeziorach, które są w miejscach jakichś różnego rodzaju torfowisk bądź innych, mogą znajdować się jakieś odparzeliny.
Strażacy podkreślają, że nawet przy największych mrozach lód nigdy nie jest jednakowo gruby, a w miejscach ujść rzek czy kanałów burzowych jest niebezpiecznie cienki.